Wszystko co dobre kiedyś się kończy. Tak też jest z tym turniejem. Ale najpierw wielki finał. Pogoń Szczecin zmierzy się z Legią Warszawa w tym arcyciekawym meczu. Szanowni Państwo, po miesiącach zażartej rywalizacji czas na ostatni akt zmagań o krajowy puchar. Przy mikrofonach komentatorskich czuwają dziś Tomasz Smokowski w towarzystwie Jacka Laskowskiego. Życzmy sobie, żeby obie drużyny zaprezentowały grę godną finału, pokazały klasę oraz wolę walki do końca. Pogoń Szczecin zmierzy się z warszawską Legią.
Kibice obu klubów mają dzisiaj swoje święto, bo droga do tego finału Pucharu Polski nie była łatwa. To jest jednak przystanek końcowy, a któraś z tych drużyn dołoży do swojej gabloty nowe trofeum. Mam nadzieję, że mecz przebiegnie w spokojnej atmosferze, a emocje zapewnią nam piłkarze, a nie wybryki na trybunach.
Zobaczmy teraz skład Pogoni Szczecin na ten mecz. Zapowiada się, że zagrają tradycyjnym 1-4-5-1, Jacku.
Tak, to by znaczyło, że będą chcieli zrobić dwie rzeczy. Zabezpieczyć tyły i zdominować spotkanie dzięki przewadze liczebnej w linii pomocy. Pytanie, jak zareagują na to rywale? No i jeszcze jedno, czy ten osamotniony napastnik będzie miał dziś odpowiednie wsparcie?
Widzimy, w jakim zestawieniu zagra Legia Warszawa. Widać, że zamierzają atakować, prawda?
Wszystko na to wskazuje, bo ustawienie 1-3-4-3 nie bardzo nadaje się do tego, żeby stawiać zasieki przed własną bramką. Daje jednak możliwość osaczenia rywala na jego połowie, szybkiego podejścia do obrońców, a do tego pozwala atakować zarówno środkiem, jak i skrzydłami. W każdym razie możemy chyba spodziewać się falowych ataków i dużej intensywności w grze.
Obecna Pogoń to klub stabilny, nawet z coraz głośniej wyrażanymi aspiracjami. Ale ich historia to taki trochę roller coaster.
Bywało różnie, czasami pięknie. Klub już w 1958 roku ustanowił całkiem okazały rekord. W drodze po swój pierwszy awans do pierwszej ligi zanotowali sezon z nieprzerwaną serią meczów bez porażki. Jeszcze dziś robi to wrażenie.
Dobrze odebrana piłka, rywale zaczną z autu. Wysoki pressing, byle nie stracić piłki. Ostre, twarde, skuteczne wejście. A teraz Luquinhas. Ależ doskonała sytuacja. 1-0! Gol dla Legii! To ona prowadzi w finałowym meczu o krajowy puchar.
Czas na powtórkę i pozachwycajmy się, Tomku, tym rajdem jeszcze przez chwilę. Ileż tu było odwagi, by ruszyć do przodu, ileż uporu, by nie odpuścić w połowie, ileż energii. Jestem oczarowany.
No to mamy 1-0. Aleksander Gorgon. Piłka pod nogami Luquinhasa. Czy trafi do siatki? Tak, była okazja, by podwyższyć dorobek bramkowy do dwóch trafień. Dobra interwencja.
Czujna gra na linii bramkowej. Tym razem piłka nie chciała trafić do siatki.
Gorgon. Z tego może coś być. No i po zagrożeniu. Dobry odbiór. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Ale nic z tego nie będzie. Dobra gra w obronie. Gorgon. Poszedł odważnie do przodu. Obrońcy jakby zaskoczeni. I tym udanym wejściem skasował atak rywala.
Świetne, prostopadłe podanie. Prawie napastnikowi wydawało się, że dojdzie do piłki, ale golkiper był pierwszy. Może być gorąco pod bramką. Skuteczny odbiór na połowie rywala. Teraz uwaga, agresywny pressing przynosi przechwyt. Może być z tego okazja. Kapustka! Tak, proszę Państwa, piłka w siatce! Zwiększają prowadzenie, a kibice gotują się już do mistrzowskiej fety.
Spójrzmy na powtórkę gola. Okiwana obrona nie miała tam nic do gadania. Ale tutaj mieliśmy też pokaz, jak należy wykańczać sytuację, gdy obrona naciska i nie pozwala dobrze przymierzyć. Pełen spokój i skuteczny strzał w światło bramki.
Wahlqvist. Ależ niesamowity przechwyt na połowie rywala. Kardynalny błąd w tyłach. Doskonale to zablokował. Nic nie będzie z tej centry. Teraz okazja przed nim. I co? I jest! Prowadzą 3 golami. Chyba jest po meczu. Nie sądzę, by przeciwny zespół znalazł na to jakąkolwiek odpowiedź.
Tak to właśnie powinno wyglądać we współczesnym futbolu. Wysoki pressing często skutkuje takimi odbiorami i bramkami. Znakomita robota.
Wznawiamy grę. Przewaga Legii jest wyraźna. Daje jej kontrolę nad meczem. Sędzia przyznaje aut dla portowców. Koulouris. Biczakcian. No i po ataku zagrożenie minęło. Znalazł teraz sporo miejsca na skrzydle. Próbuje teraz szczęścia. I rozpoczną z narożnika boiska. Teraz z rogu na 11 metr. Wyjaśnił sytuację po tym rzucie rożnym. Utrata piłki przez zawodników Pogoni. Mają teraz dobrą okazję na kontratak.
Obrona, ale piłka w grze. Piłka pod nogami Luquinhasa. Mamy strzał! Coś niesamowitego! Znakomita interwencja, świetne skupienie aż do końca. Reakcja błyskawiczna, udało się zapobiec bramce. Centra w pole karne. Zagrożenie zażegnane przez linię obrony. Co tu się dzieje? Co za interwencja? Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji. Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. O matko jedyna, co on tutaj zrobił? Wyszło straszne pudło.
Rozum sobie, a nogi sobie. Efekty może przemilczmy.
Będziemy mieli zmianę. Sędzia daje sygnał, dochodzi do roszady. Zagrywa teraz prostopadłą piłkę, lobem. No i już po akcji. Traci posiadanie piłki Pogoń. Mogło być groźnie, ale udało się wybić. Do Pawła Wszołka. Rzuca teraz piłkę do środka. No, można to było rozegrać zdecydowanie lepiej. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku.
Zdecydowane wejście bez faulu. Dużo miejsca na skrzydle, może zaatakować. Centra na Luquinhasa. Nieudana główka. Trudno to nawet nazwać strzałem. Chyba trochę za duży pośpiech był przy tej sytuacji. Ma rywala na karku. Ładnie, za plecy obrońców. Nie do wiary, nie mają litości. Powiększają teraz przewagę do 4 goli.
Ależ to była bomba. W ten strzał z pewnością włożono tyle siły, ile tylko się da. Piłka prawie przedziurawiła siatkę.
Mamy już zatem 4-0. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Ładne teraz podanie. Dobrze obroniony strzał.
Tomku, prowadzą wyraźnie, a przed chwilą widzieliśmy statystyki. No, przypadków w tym nie ma. Stwarzają okazję za okazją, a rywale po prostu gubią się w obronie.
I zdobywa piłkę. Teraz tylko dobrze to rozegrać. Obiecujące zagranie przed pole karne. Niebywałe! Znowu piłka w siatce. Sięgają jak po swoje. Mają na tym meczu trening strzelecki. Totalna dominacja.
Powtórka. Możemy ponownie rzucić okiem na całą akcję. To wycofanie piłki było prima sort. W futbolu nie ma miejsca na pobłażliwość. Taką sytuację 2 na 1 musieli wykorzystać.
Piłkę ma teraz Pogoń. Augustyniak. Kapustka. Bartosz Kapustka. Może być groźnie.
Teraz poszedł, jest za obrońcami. Co tu się dzieje? Ten piłkarz jest niemożliwy. Trafia już trzeci raz.
Naprawdę przyjemnie jest być świadkiem takiego hat-tricka. Raz jeszcze mamy okazję zobaczyć, co tam się stało. Obrona chyba zbaraniała przy tym zwodzie. Doceńmy też klasę strzelca. Musiał uniemożliwić naciskającemu obrońcy wybicie piłki, a potem oddać skuteczny strzał. Brawo!
W futbolu różne rzeczy się zdarzają, ale to starcie wydaje się już być rozstrzygnięte. Aleksander Gorgon. Znakomity teraz odbiór. Odzyskują piłkę. Maguire. Uwaga, czy teraz będzie okazja? I rozpoczną z narożnika boiska. Daleka piłka z rogu. Uwaga, byleby nie pogubił się pod presją. 2 minuty doliczonego czasu, by jeszcze przycisnąć i ewentualnie zmienić wynik. Leonardo Koutris doskonale utrzymuje piłkę w boisku. Co z nią teraz zrobi? Uwaga, mamy dośrodkowanie na bliższy słupek. I oto mamy ostatni dziś gwizdek, szanowni państwo. Losy pucharu są rozstrzygnięte. Już wiemy, kto wzniesie trofeum. Autentyczna radość.
Trzeba przyznać, Tomku, że wygrała drużyna lepsza, ta, która lepiej poradziła sobie z napięciem i stawką tego spotkania. Za swoim ogromnym wysiłkiem zapracowała na ten triumf.
Zabawa trwa. Proszę popatrzeć. Podium już ustawione. Ustawieni też piłkarze w kolejce do wejścia. Widzicie państwo, przestępują z nogi na nogę, pozdrawiają kibiców. Nie mogą się doczekać chwili, o której marzą wszyscy uczestnicy każdych rozgrywek.
Już stają w półkolu wokół pucharu, już kapitan szykuje się do wzniesienia trofeum w tym triumfalnym geście, który wszyscy kibice tak dobrze znają. Jeszcze chwila i tak, tak, eksplozja radości na stadionie.
Konfetti, błyskają flesze, kamerzyści starają się znaleźć jak najlepsze ujęcie. A oni skaczą, cieszą się, śpiewają. I to samo dzieje się na trybunach. Spójrzmy!
Mają puchar, nikt im go nie odbierze. Przyszła pora, by podzielić się radością z fanami, którzy wiernie kibicowali im przez całą drogę do ostatecznego zwycięstwa.
To jest chwila wspaniałej integracji. To jest feta pod tytułem Puchar jest nasz. Każdy miał w tym udział i każdy teraz ma prawo się z niego cieszyć.
No a teraz pora na zdjęcie. To jest moment legionistów.
Gdy fotografia znajdzie się w gablocie, dopiero wtedy dotrze do nich skala tego sukcesu w Pucharze Kraju.